To ciężki czas dla nas wszystkich, ale razem będzie nam lżej.
Dziękujemy za okazywane nam wsparcie na portalach społecznościowych, w mailach i es em esach.
Starali się Was motywować i umilić Wam ten trudny czas.
Podsyłajcie nam zdjęcia i filmiki z treningów Waszych dzieci. Oglądanie ich sprawi nam ogromną przyjemność.
Możemy doczekać się powrotu na matę.
Utrzymujmy zdrową aktywność fizyczną razem z dziećmi.
Rodzice, bądźcie na bieżąco z klubowymi aktualnościami na stronie internetowej oraz Facebooku.
Angażuj i motywuj siebie i Twoje dziecko.
Razem tworzymy ten klub, nie ma nas bez Was.
Dziękujemy za udostępnianie materiałów i oznaczanie klubu w portalach społecznościowych.
Jeśli potrzebujecie jakiejś pomocy, dajcie nam znać.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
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 Dziękujemy, że jesteście z nami.